Witam na kanale Matys P C. Dzisiaj taki króciutki film, w którym pokażę Wam, jak na komputerze, do którego jest przypisana licencja do Windowsa Home, można podnieść ją do profesjonala i nawet nie używając klucza do dziesiątki, tylko użyjemy sobie klucza do ósemki. To jest ten komp, na którym będzie to robione. Składak z marketu, taki gotowiec, prawdopodobnie przepłacony, ale co zrobić? Konfiguracja to jest chyba, o ile pamiętam, i piątka dziewiątej generacji, dziewięć czterysta, chyba coś takiego tam było, jakaś nędzna płyta na chipsecie H trzysta dziesięć, no właśnie, bo takie coś wcisnęli. I co, no G T X szesnaście sześćdziesiąt to jest akurat spoko. Ramy, jak widać, dwie kości, ładnie świecą, ale niestety na tą płytę wchodzą tylko dwie, razem szesnaście giga, dwa razy po osiem. I w zestawie był dysk, dysk Silicon Power, tak, pięćset giga, czy tam czterysta osiemdziesiąt, coś takiego. I ja tutaj dokładałem adatę którąś na N V M E, o tym później bardziej też pokażę. No, to przechodzimy do aktywacji systemu. Dobrze, odpalimy sobie wpisywanie klucza, bo mamy tutaj Windows dziesięć Home, pokażę, żeby nie było wątpliwości. Tak, aktywowany przy użyciu licencji cyfrowej. Zobaczcie sobie, komputer z marketu, ładnie ledy się tam świecą, wszystko. No ale tylko dwa sloty na RAM. G T X szesnaście sześćdziesiąt z tego co pamiętam. Płytę ledwo widać, no ładnie się tu odbijam. No niestety płyta jakaś H trzysta dziesięć, jakaś słabizna od Gigabajta i tam jest dodatkowo dołożony, oj, żebyśmy złapali ostrość, jest Adata. Dodatkowo dołożony dysk N V M E, bo była tutaj pięćset, zwykłe S S D. Taka sobie obudowa Silentium P C i mamy znaczek licencyjny, mamy Windows, OK. To by się zgadzało, nie ma naklejki z kluczem, jest Windows aktywowany cyfrowo, nie wiem jak oni to robią, składając te kompy. No, ale klient posiada licencję do ósemki, czy tam osiem jeden Professional. Wysłał mi zdjęcie naklejki, więc wejdę na pocztę i za chwilę wezmę ten klucz i go wpiszę. Dobra, klucz wpisany. Sprawdźmy, czy zadziała. Uaktualnij swoją wersję, czyli wykryło, że podnosimy do profesjonala i zobaczymy, czy się połączy z serwerami aktywacji, czy da tam informację, czy wszystko będzie działać tak, jak powinno.
Wygląda na to, że będzie ok. No, po całej operacji mamy ponowne uruchomienie systemu, przygotowanie do aktualizacji. O, pyk. Także możecie sobie zmienić wersję systemu na wyższą, tak po prostu cyk fuch. O, dodawanie funkcji, także mm, powinno to działać. Oczywiście najważniejsze na koniec sprawdzić tam w zakładce w ustawieniach dotyczących aktywacji, czy w ogóle się aktywowała ta wersja Professional. Jak już się aktywowała, nawet wpisując kluczem z siódemki lub ósemki, to już będzie na zawsze przypisane do danej płyty głównej, także instalując system na nowo już nie będzie trzeba klucza nigdy wpisywać, ale to pewnie wielu z Was wie, chociaż czasami na różnych grupach na Facebooku widzę pytania na temat właśnie tych licencji, różnych tam rzeczy i niektórzy jeszcze nie kumają, że klucz nie zawsze jest w BIOSie. Tutaj może być w BIOSie w takich nowych kompach, ale w starych kompach, gdzie w BIOSie klucza nie dało się trzymać, też aktywacja przechodzi bezproblemowo, bez wpisywania klucza, bo wywnioskować z tego łatwo można, że klucz, klucz, że informacja o aktywacji jest przechowywana na serwerach Microsoftu i po prostu tam jest przypisane do danej płyty głównej, do jego numeru, do jej numeru seryjnego jest licencja i tak to sobie działa. No, komputer wstaje. Wejdźmy sobie w ustawienia, aktywacja, aktywacja i co? Windows dziesięć Pro aktywowany przy użyciu licencji cyfrowej. I tyle by było z tego odcinka. Trzymajcie się, cześć.